Siemano, z tej strony MS. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak rzucać smoki na Duście dwójce. Jest to chyba najczęściej grana mapa przez większość graczy, także poradnik sądzę, że wam się bardzo przyda. Lecz pierw chciałbym omówić dwie kwestie. Pierwsza kwestia jest taka, iż w opisie tego filmu zamieszczę specyfikację swojego komputera, wszystkie ustawienia graficzne i tym podobne rzeczy. Druga sprawa jest taka, że chciałbym ogłosić konkurs po osiągnięciu 150 subskrybentów. Rozlosuję wśród subskrybentów M4A1-S Atomic Alloy. Jest to ta nowa MK z tych nowych skrzynek, które dodali chyba 2 tygodnie temu. No także możemy przejść do właściwej części poradnika. Rzucanie smoków. Pierwszy smoke z tego rogu. Stajemy sobie w tym rogu, namierzamy na środek tej ściany. Idziemy celownikiem trochę do góry i troszeczkę w lewo. Po prostu rzucamy smoka. Smoke leci w to miejsce. Wybucha w tym miejscu i całkowicie coveruje nas przed zawodnikiem kryjącym długiej. Kolejny smoke jest jednym z najtrudniejszych smoków, jaki widziałem w Counter Strike'u. Jest to smoke z długiej na respa CT. Opiszę go w miarę dokładnie. Smoke namierzyć trzeba mniej więcej na środek przekątnych tych dwóch okien, czterech okien, przepraszam. I podczas wyskoku rzucić smoka, tak aby ten smoke odbił się mniej więcej w tym miejscu, tak bardzo wysoko. Więc ja to zaprezentuję mniej więcej, jak to teraz wygląda. Rozpędzamy się, rzucamy smoka, wbija się w tym miejscu tutaj, tu ląduje dokładnie w tym miejscu. Ten smoke coveruje nas przed graczami rotującymi z B. Także nas tutaj kompletnie nie widać, nie wiedzą, co się dzieje. Jest to świetny smoke, no ale niestety wymaga dość sporego treningu. Kolejnym smokiem jest smoke z długiej, też tak jakby na respa CT, aczkolwiek trochę bliżej. Smoke, celownik umieszczamy więcej w rogu między tym billboardem a tą dużą ścianą. Rozpędzamy się i rzucamy smoka. Smoke odbije się od tej ściany, ląduje w tym miejscu. Tak, będzie nas coverował przed zawodnikiem stojącym w tym miejscu. On tutaj w ogóle nas nie będzie widział, chyba że się tutaj ustawi tak, ale to my mamy równie dobrze możemy też go zabić, tak jak on nas. Tak.
Kolejnym smokiem są smoki z gali. Bardzo przydatne. Pierwszy smoke wygląda mniej więcej tak. Stajemy tutaj przed schodkami. Namierzamy na środek odległości od tego okna do tego okna i podnosimy celownik do miejsca, w którym spotka się z tym oto rogiem. Teraz przedstawię mniej więcej, to wygląda mniej więcej tak. Teraz się rozpędzamy, puszczamy smoka. Smoke odbije się od tamtej ściany. Wyląduje tutaj. Chroni nas oczywiście przed zawodnikiem, który po dostaniu info, że idziemy galą, zrotuje sobie z długiej, tak? Często to jest też snajper, także smoke jest po prostu niezbędny. Kolejnym smokiem, bardzo ważnym, bardzo często używanym przez topowe teamy, jest smoke z gali na respa CT. Jest smokiem bardzo prostym, aczkolwiek bardzo niepozornym. Wystarczy stanąć w tym rogu, namierzyć tutaj na tą linię i podnieść celownik troszeczkę do góry. I rzucić smoka, tak? Smoke wybuchnie w tym miejscu. A czemu już jest taki przydatny? Ano większość teamów stosuje taktykę taką. Rzucałem sobie takiego smoka, jeszcze raz rzucę. Ojej, ojej, oj, przepraszam. <laughs> Więcej. O, tak. Rzucałem sobie takiego smoka. Czterech zawodników idzie galą, a jeden z nich zeskakuje tutaj. Tak. Z respa CT nic nie widać, nikt nie wie, że on tutaj zeskoczył. Ten zawodnik może sobie spokojnie tutaj wyciągnąć tego zawodnika. Ten zawodnik oczywiście będzie atakowany z dwóch stron. Zabije maksymalnie jedną osobę. Smoke robiący przewagę na całej mapie. Kolejnym smokiem jest smoke na środek. Smoke wydaje się smokiem oczywistym, bardzo prostym. Jednak 95% osób rzuca go mniej więcej w taki sposób, narażając się na utratę życia, ponieważ przeważnie tam stoi snajper. Jest na to prosty sposób. Wystarczy tutaj nie wychylać, namierzyć przy wejściu do dolnego trupa, rozpędzić się i rzucić. Później na chwilkę można poczekać. Smoke wybucha w tym samym miejscu. No ale my mamy taką przewagę, że mamy pewność, że nie stracimy tutaj życia. Kolejnym smokiem jest smoke z dolnego trupa, tak jakby na bramę. Jest to najlepszy smoke na bramę według mnie. Jest też bardzo prostym smokiem. Wystarczy stanąć przy tym drewnianym pudle, umieścić celownik na wysokości tego metalowego pudła i podnieść troszkę do góry. Następnie po prostu rzucamy smoka. Smoke wybuchnie w tym miejscu. No teraz pytacie, czemu on jest taki przydatny? A no z tego powodu, że smoke taki normalny na bramę, więcej ten, Nie chroni naszej głowy, nie chroni naszych ramion, naszej szyi, połowy tułowia. A ten smoke leżący tutaj tak, chroni nas całkowicie. Snajper stamtąd nie widzi nic, nie może dać żadnego infa. Możemy sobie spokojnie wchodzić tutaj na galę bez większych problemów. Tak. Kolejnym smokiem jest smoke ze środka na resp CT. Wygląda mniej więcej tak. Stajemy sobie przy tym pudle. Namierzamy na to okno, po prostu rzucamy smoke. 2-3 sekundy, smoke wybuchnie dokładnie w tym miejscu, co umożliwia nam łatwiejszy rush środkiem na B, ponieważ stamtąd nas nie widzą. Przeważnie stoi tutaj zawodnik, albo będzie patrzył na nas z bramy. No ale smoke bardzo ułatwia. Kolejnym smokiem jest smoke z trupa na B, który coveruje nas z bramy, coveruje nas z BS-a. Smoke wygląda następująco. Stajemy mniej więcej w trupie, w takim miejscu, aby ta ściana zrównała się z końcem tej ściany. Mniej więcej tak. Celownikiem mierzymy tak mniej więcej na połowę, rozbiegamy się i rzucamy. Smoke wybuchnie w tym miejscu, coveruje nas z bramy, jak widać, coveruje nas z BS-a. Widać, zostaje nam tamten zawodnik. Tamten zawodnik niestety jest w miarę dużym zmartwieniem, ponieważ jedyne jak można go zabić to praktycznie headshot, a może też być to snajper, ale na niego też się coś oczywiście znajdzie. Smoke wygląda mniej więcej tak. Wystarczy stanąć w tym miejscu, aby było widać tamten filar. Namierzyć przy końcu tej ściany na wysokości tej takiej zabudowy jakby. Tak, po prostu rozpędzić się lekko i rzucić. Smoke wybuchnie w tym miejscu. Będziemy mieli również smoka w tym miejscu. Mamy bezpieczną drogę na bombsite. Tutaj możemy sobie kucnąć, jak chcecie, żeby snajper nie widział. Tutaj możemy sobie ściągnąć gościa. I jeszcze pokażę wam jeden bardzo przydatny trik podczas tych smoków. Kiedy tu mamy zasmokowane wszystko, możemy sobie tutaj tak fajnie z dolnego trupa wskoczyć. Ojej, wskoczyć na tą skrzyneczkę. Tak, i ściągnąć gościa stąd. Albo stąd. Dobra, kolejnym smokiem to już będą smoki rzucane przez counterterrorystów.
Pierwszy smoke wygląda następująco. Respimy się tutaj w miejscu, tak, na respie. No i bardzo prostym smoke'iem jest do rzucenia taki smoke. Możemy sobie tutaj biec. Przebiegamy przez tego smoke'a i biegniemy na B. Smoke jest bardzo przydatny, ponieważ drużyna terrorystów nie będzie miała żadnego info od snajpera, który tam stoi na swoim respie. A info, jak dobrze wiemy, jest bardzo ważne w tej grze. Może was tutaj przebiec nawet pięciu, a on i tak nie da żadnego infa. No po prostu nie będzie tego widział, tak? No to jest taki pierwszy smoke. Drugi smoke jest rzucany przez gracza z długiej. Jest też bardzo prostym smokiem, wystarczy biec, odbić smoka od tej ściany. On wybuchnie w tym miejscu. Coveruje nas przed graczem, który miał dobrego respa w terrorystach i próbował nas tutaj skrócić, tak? I tutaj czekał na nas, no ale niestety będzie smoke i nic nie zrobi, zapewne cofnie. Kolejny bardzo przydatny smoke, stopujący rush terrorystów długą. Jest smoke z tego miejsca. Wystarczy się tutaj ustawić między tymi dwoma samochodami, namierzyć na te linie elektryczne i po prostu rzucić smoke'a. Smoke bije się tutaj od bramy, wybuchnie. Tak więc sądzę, że żaden terrorysta nie jest na tyle głupi, żeby tutaj rushować przez smoke'a jeszcze na długą. Gdzie oczywiście jest, że zginie. Kolejny smoke jest ze środka CT na środek terro. Smoke wygląda tak, wysuwamy się troszkę, abyśmy mieli tutaj jakąś szparę między bramą. Umieszczamy celownik na środku i po prostu rzucamy. Smoke wybuchnie w tym miejscu, coveruje nas przed wszystkimi zawodnikami terro. Możemy sobie zraszować dolną trupę i tutaj zaskoczyć przeciwników stąd. Kolejnym przydatnym smokiem podczas odbijania bombsite'u B, podczas gdy terroryści podłożą już bombę, jest smoke z tego miejsca. Wygląda więc następująco. Namierzamy sobie na tą linię tutaj, ciągniemy celownik do samej góry, aż do słońca, na tym poziomie. Przesuwamy troszeczkę w lewo. Wtedy rzucamy smoka. Smoke mniej więcej wybuchnie w tym miejscu. I zawodnik kryjący z trupa nie będzie miał praktycznie do nas dostępu. Z tego samego miejsca możemy rzucić drugiego smoka, równie przydatnego podczas odbijania BS-a. Wygląda następująco. Namierzamy na ten mały cypelek i idziemy do góry, aż nasz celownik zrówna się z tym dużym cypelkiem.
Wygląda to mniej więcej tak. Rzucamy tutaj smoke'a. Smoke odbije się w tym miejscu. Wybuchnie tutaj. Także zawodnik kryjący tu z samochodu, no niestety nie ma żadnej możliwości tutaj na zdejrzenia. Musi się wychylić oczywiście. Zrotować. Bardzo przydatne. Kolejnym smokiem jest smoke na tak zwaną pozycję C2, która znajduje się w tamtym miejscu. Smoke jest bardzo prosty. Stajemy w tym miejscu i namierzamy smokiem na ten róg tutaj. Patrzcie na mojego smoka, gdzie on się w tej chwili znajdzie. Widzicie? Takie coś robimy na ten róg tutaj. Namierzacie sobie tak na ten róg. Rzucacie. No i jednym rzutem wykluczacie zawodnika z tamtej pozycji, który podczas podłożenia bomby zawsze tam jest. Tam jest zawsze zawodnik po prostu. Za każdym razem tutaj siedzi. Także kolejnym smokiem, już chyba ostatnim smokiem, takim bardziej przydatnym, jest smoke rzucany z tego miejsca. I namierzamy celownikiem mniej więcej w połowie odległości od tych rogów, czyli mniej więcej tutaj, stojąc przy końcu tej skrzynki. Namierzamy tu, podnosimy troszkę celownik do góry i rzucając smoka naciskamy W. Smoke odbije się tak w tym miejscu i zasłoni nas przed gościem z BS-u, przed gościem z pozycji C2, czyli stamtąd, i przed gościem stąd. Także z jednym smokiem wykonujemy takie działanie, iż możemy skupić się praktycznie na jednej stronie bombsite'u. Albo na gościu tu, albo na gościu tam, albo na gościu z trupa. Także to byłoby mniej więcej na tyle. Pokazałem wam wszystkie takie bardziej przydatne smoki, dość niepozorne. Także subskrybujcie nasz kanał po więcej. W następnym odcinku będą flesze na daście, ponieważ chciałem zrobić to w jednym odcinku, ale odcinek po prostu wyszedł tak długi, bo fleszy też jest mnóstwo. Także w następnym odcinku zrobię wam flesze na daście. No i mniej więcej tyle. Przypominam wam jeszcze o konkursie. Także żegnam się z wami, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnego.
Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply.